Czyli w tym czasie operować, tak?
Niby tak, tak? No jak najszybciej.
Bo jeszcze można by było odczekać, znaleźć jakiegoś irydologa, a robić ćwiczenia oczu, no bo jak mięsień jest e, osłabiony, czy jest lekki zez, no to trzeba sobie ćwiczyć, ćwiczyć te oczy.
A co to jest?
Poglądania lewa, prawa, góra, dół, jak najdalej. Jak patrzę, to aż tam za siebie, nie? Prosto głowa i tam jak najdalej w dół. I jak najdalej za siebie, o, takie ćwiczenia w jedną, drugą. Jak głowę obróci, jeszcze chcę dookoła spojrzeć. To są ćwiczenia oczu, tak jak ćwiczenia barków.
Co to jest?
No co to jest? No, no, no co, no, no, no ale co, ale co to ma za znaczenie?
No nie wiem, coś tam. Kamerka? Oj, no pytam z ciekaw.
Co, ale co to ma za znaczenie?
Czy, no co to ma za znaczenie?
No pani przerywa audycję, no to jest, to jest, no ja nagrywam to, co mówię, pani poradę, no, no ale no to co to ma być? No młotek leży, czy nie? No jest, nie, nie, bo tu jest ciekawy, ciekawe są sytuacje i ludzie chcą dużo wiedzieć, więc przy okazji takie porady można komuś w internecie dać później. Ćwiczenia oczu. Oczy muszą, powinny być ćwiczone tak samo jak barki, ramiona, czyli te wszystkie krążenia, spoglądania, jak ktoś ma zeza, ćwiczenia karku, szyi, to one muszą być robione dla oczu. To oczy, oko się inaczej nie wzmocni. Co znaczy operację zrobić małemu dziecku, a za dwa lata następną i za pięć następną korygować.
A jak się nie uda?
To trzeba robić ćwiczenia i obserwować. Ćwiczenia na pewno wzmocnią.
A nie wie pan jakiegoś dobrego tego...
Teraz okulary są takie ajurwedyjskie. Ja tu akurat nie wziąłem, ale bo tu na pewno tutaj ktoś będzie miał. To te okularki też ćwiczą gałkę oczną, bo tam jest setki dziurek, a ona patrzy przez jedną, tak jakby się przez... Takie bez szkieł okulary do ćwiczeń. Ale ćwiczenia oczu robić.
A nie wie pan gdzie te okulary?
U dziecka też ćwiczenia karku.
A pan u siebie ma?
Także w tym kierunku uciekać, jakieś okładziki na oczy.
U siebie pan ma te okulary?
Ja, ma, ja mam, w katalogu nawet są, tylko nie mam tu, nie wziąłem na targi. Ja bym polecał te ćwiczenia, no nie, nie, nie podważam tu absolutnie lekarza, że tylko e, e, z operacją można by się jeszcze wstrzymać, bo jakby to był jakiś padający wzrok, zaćma, jakieś inne groźne choroby, no to trzeba jak najszybciej operować. A jeżeli oko jest tylko osłabione, tylko i aż, no to aż się proszą ćwiczenia oczu.
Ćwiczenia oczu można sobie, ja pokazałem takie najprostsze, ale jest dużo kombinacji, bo i ćwiczenia karku, szyi, bo to wszystko zależy, od tego zależy wzrok. Jak, jak, jak jest szyja ustawiona, jak są, jak są e, deformacje czy zwyrodnienia w kręgach szyjnych, to wzrok też będzie siadał.
No też.
Albo jak za bardzo napięte będą, to też y, i stres, tu ciśnienie i, i ciśnienie wokół. To są dość skomplikowane, oko jest bardzo skomplikowane. Ale bardziej bym się skłaniał, jak mówię, do ćwiczenia, jeżeli jest osłabiony ten mięsień, to y, znaleźć sobie, ja tu nie widzę tego dziecka, i, i rękoma, i samemu, żeby te mięśnie twarzy wzmocnić. Rozciąganiami różnymi. To jest mimika twarzy. Ja pokazuję w internecie też mimikę twarzy. I to jest takie najbardziej potrzebne. Wspaniałe te nalewki pokrzywowe są. Ja nawet ją wziąłem, wziąłem i tutaj, bo zapomniałem swoich tych kosmetyków do masażu, to, to każdemu pokropię, ale można i twarz, i stopę, i czoło, na serce jest zdrowe, na jelita te, ta, ta pokrzywa, to jest sto procent.
No właśnie czytam wszystko.
Obok jest sto procent nalewki bursztynowej. Czyli jeden do jednego. Jak daję jeden litr spirytusu, to jeden kilogram bursztynu. Tylko tak się w domu nie zrobi. Jak ja robię pięćdziesiąt na pięćdziesiąt litrów czy kilogramów, to mogę w kadzi dużej zrobić. Tak, taką proporcję. Mówiliśmy o tych ćwiczeniach oczu. Do tego trzeba wrócić od zaraz. Delikatnie też masować jej tutaj te okolice. Tak po swojemu domowemu, oczywiście nie, za, nie, nie ingerując.
A pod, palu, a pod paluszkami też?
Pod